W dzisiejszym podcaście naszym gościem jest Magdalena Juszczak, pedagog i socjolog, która w swoich badaniach zajmuje się zagadnieniami dotyczącymi samobójstw. Jest również wiceprezesem Stowarzyszenia Bo mi się chce, zajmującego się między innymi promocją zdrowia psychicznego oraz tworzeniem i rozwijaniem różnorodnych form wsparcia psychicznego, w tym dzieci i młodzieży. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czym właściwie są samobójstwa? Jak możemy zdefiniować pojęcie samobójstwa?
Mhm. Jeżeli już mówimy o samobójstwach, to należy najpierw powiedzieć e, o zachowaniach samobójczych, czyli to jest e, w, w ramach zachowań samobójczych mówimy właśnie o samobójstwach, próbach samobójczych, tendencjach samobójczych i myślach samobójczych. Ale tak jak zadałeś pytanie, czym jest samobójstwo, to jest taki akt względem jednostki, która ma finalnie dążyć do, do zgonu. To jest taki akt zamierzony, bo to też trzeba, trzeba podkreślić, że w definicji jest mowa o tym, że to ma być zaplanowane, ma być um, świadome popełnienie czynu. Za Durkheimem możemy też powiedzieć, że występują samobójstwa bezpośrednie i pośrednie. Bezpośrednie, które w sposób namacalny, w sposób namacalny dochodzi do tego, do tego aktu, a y, sposób pośredni to na przykład są zachowania ryzykowne, to jest spożywanie alkoholu, czy później um, są
Ale te wszystkie rzeczy w jakiś sposób prowadzą do, pośrednio mogą prowadzić do samobójstwa.
do śmierci.
Czy w takim razie jesteśmy w stanie powiedzieć, jakie są, nie wiem, najczęstsze przyczyny samobójstw?
Tak, tak. Mhm. E, można określić przyczyny samobójstw, można określić czynniki, które wpływają na podjęcie tej decyzji, ale musimy pamiętać, że każda sytuacja e, prób samobójczych czy samobójstwa ogólnie jest jednostkowym przykładem.
No i właśnie często w kontekście samobójstw mówimy o liczbach, o statystykach, że liczba samobójstw drastycznie rośnie, a mówisz o tym, że istotny jest ten element pojedynczego przypadku, konkretnego studium przypadku.
Mhm.
Jak, jak do tego podejść?
Mhm. To mamy dwa, dwie oddziel, dwa oddzielne aspekty, bowiem mamy dane statystyczne, które też mówią o skali samobójstw i o których musimy pamiętać, bo bez tych danych statystycznych nie jest się w stanie wprowadzić czy opracować prewencji dotyczącej Samobójstw wśród dzieci i młodzieży, a także wśród dorosłych.
Ale skoro te przypadki, każdy jest inny, to jak wprowadzić system prewencji, system jakiegoś działania wobec dzieci i młodzieży, o których dzisiaj rozmawiamy, skoro de facto te próby samobójcze, te zachowania samobójcze każdego dotyczą w zupełnie inny sposób, ponieważ są związane zupełnie z innymi problemami tych dzieci.
Mhm. Mhm. Ale są... Mhm. Znaczy, wiesz, są też takie, takie elementy, czy takie czynniki, które się powtarzają. I oczywiście przy jednym przypadku, to tak będzie brzydko nazwane przypadku, ale e, mogą dotyczyć te przyczyny na przykład problemów w szkole, plus e, są jakieś czynniki związane z problemami w domu, na przykład rozwód rodziców, e, czy już jakieś próby samobójcze czy samobójstwa dokonane, które dotknęły najbliższe osoby. Mamy takie dwa elementy. U innej osoby może być to też problem rodzinny, ale już pomijając kwestię problemów w szkole. E, więc tak naprawdę mamy tą bazę i mamy wiedzę na temat poszczególnych czynników, które mogą później wpłynąć na zachowanie danej jednostki.
No ale dla mnie to jest takie podejście czysto strukturalne, tak?
Mhm.
Jeżeli osoba spełnia trzy cztery kryteria, istnieje duże prawdopodobieństwo, że jest zagrożona zachowaniami samobójczymi. Czy mamy mieć takie stru- czyste, strukturalne podejście do tego tematu?
Mhm. Czy mamy mieć? Eee, ciężko na to tak naprawdę odpowiedzieć, bo z jednej strony tak, bo są pewne czynniki, są pewne przesłanki do tego, że dana jednostka może e, mieć myśli samobójcze, czy później finalizować, czy próbować finalizować te myśli. E, z drugiej strony mamy ten aspekt indywidualny, więc tak naprawdę jednej drogi, jednego rozwiązania w tej kwestii nie ma.
Jakbyśmy mieli sobie porządkować właśnie te czynniki najczęściej występujące, czyli de facto te potencjalne powody, sytuacje zagrażające, gdzie dziecko bądź młodzież może mieć te zachowania samobójcze, to co byś wymieniła jako te najważniejsze symptomy de facto zachowań samobójczych?
Mhm. Mhm. To możemy tutaj mówić o tych czynnikach, czyli czynniki indywidualne, na które składają się choroby, na przykład choroby psychiczne, choroby somatyczne, indywidualna e, sytuacja danej jednostki, chociażby rodzinna. Jak już mówimy o sytuacji rodzinnej, to wyróżniamy czynniki środowiskowe, czyli ta de facto rodzina, w której się e, dziecko wychowuje. Środowisko rówieśnicze, które ma w okresie adolescencji e, ogromny wpływ na funkcjonowanie, w której, w jakiej grupie funkcjonujemy, tak pewne, pewne zachowania są podejmowane, w tym zachowania destruktywne na przykład, tak? E, mamy do tego jeszcze na przykład em, sytuację szkolną.
E, I tutaj pojawiają się zachowania samobójcze takie sezonowe, czyli mamy tu na myśli na przykład zakończenie półrocza, gdzie pojawia się mm, możliwość nieklasyfikowania i wtedy te emocje u dziecka, nastolatka rosną i może się e, nawet targnąć na swoje życie z takiego powodu.
Dzieci we współczesnym świecie często funkcjonują w kilku środowiskach, tak? W środowisku rodzinnym, w środowisku szkolnym, rówieśniczym, często również w środowisku związanym z jakąś dodatkową aktywnością pozalekcyjną, poza, pozaszkolną. Które z tych środowisk ma de facto najłatwiej, najłatwiejszą sytuację w kwestii rozpoznania potencjalnych symptomów dotyczących zachowań autodestrukcyjnych, zachowań samobójczych?
Mhm, no na pewno środowisko rówieśnicze, gdzie mm, e, rówieśnicy rozmawiają e, na tematy drażliwe, czy omawiają aktualne e, historie życiowe. E, I tak, więc dokładnie, dokładnie.
No tak, jest to na równym poziomie, więc jakby jest pewna odwaga podzielenia się swoimi myślami.
E, I w takim środowisku mm, najczęściej może dojść do zwierzenia się, tym bardziej, jeżeli mówimy, że, jeżeli taka rozmowa dojdzie do skutku, e, a takie rozmowy są też często przeprowadzane pod wpływem substancji psychoaktywnych, więc automatycznie i mamy więcej e, takiego chęci na, na, na rozmowy.
W jaki sposób zatem możemy y, informować, edukować de facto, no, stosować profilaktykę względem tego środowiska, aby dzieci i młodzież, która słyszy od potencjalnego samobójcy takie zdania, symptomy, które mogą świadczyć o tym, że jest bliski dokonania takiego aktu, w jaki sposób edukować, aby ta informacja została przekazana do innego środowiska, które może udzielić fachowej pomocy tej osoby sobie.
Mhm. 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 Bardzo ważne są e, rozmowy ze specjalistami, na przykład takie pogadanki w szkole. Bardzo ważne, e, tak, dzieje się, ale to i tak nie jest taka skala, jaka być powinna, bo jeszcze e, ciągle jest, e, jest prowadzony taki dyskurs, że o tym się nie rozmawia, że szkoły czy specjaliści też boją się rozmawiać na ten temat, żeby nie uzyskać efektu Wertera, czyli tego naśladownictwa.
Czy to się już dzieje w polskich szkołach?
Bo przyjęło się, że jeżeli będziemy mówić o samobójstwach, o, o, już pomijając metodach, ale o samym fakcie samobójstw, to będziemy inspirować do takiego podejmowania, takich, podejmowania takich działań. A musimy o, musimy o tym rozmawiać, musimy pozwolić dzieciakom przeżyć te swoje emocje, trudne emocje na swój sposób, adekwatny do ich y, poziomu rozwoju. I musimy o tym, musimy o tym rozmawiać, tylko w taki sposób, żeby nie zachęcać, żeby właśnie nie uzyskać tego efektu Wertera, nie uzyskać naśladownictwa, wręcz przeciwnie, dążymy do efektu Papageno, który dotyczy e, Takiego dyskursu, takiej rozmowy, że zawsze, wszędzie możemy uzyskać pomoc. Więc jeżeli będziemy dążyć do tego, będziemy młodzieży mówić, że mogą się zgłosić do specjalistów, mogą porozmawiać z rodzicami, z osobami z najbliższego otoczenia, no to muszę, musi ta, ta jednostka, to dziecko mieć pewność, że faktycznie do tego może dojść i faktycznie uzyska pomoc. Więc nie, absolutnie nie możemy ignorować e, sygnałów i rozmów na temat prób samobójczych i samobójstw. E, a no właśnie, bo to, to trochę e, skręciliśmy na inny tor tej rozmowy, ale co powinno dane dziecko czy dany nastolatek zrobić, jeżeli się dowie o, o, o zamiarach kolegi i koleżanki? Na pewno wysłuchać. Nie, nie stosować takiego, takiego dyskursu i mm, takich sformułowań jak e, przesadzasz, nie płacz, wszystko będzie dobrze.
No ale to dotyczy chyba nie tylko dzieci i młodzieży, tylko to jest generalnie zachowanie, które każdy z potencjalnym samobójstwem powinien zastosować.
Oczywiście tak. Mhm. Mhm. Tak, dokładnie, dokładnie. Więc e, musimy mieć tą świadomość i warto wchodzić na portale typu Życie warte jest rozmowy, gdzie są w punktach opisane sposoby narracji z potencjalnym samobójcą. E, są kampanie mm, społeczne dotyczące prowadzenia rozmów, no i też szkolenia. Sama też, no, samemu można się dowiedzieć i...
No ale jednocześnie mówisz o efekcie Wertera, a jednocześnie mówisz o kampaniach i informowaniu o tym y, szerokiej opinii publicznej.
Mhm.
Jednocześnie jesteśmy cały czas zasypywani tymi informacjami dotyczącymi rosnących statystyk samobójstw.
Mhm.
No, w pewien sposób się to się ze sobą kłóci, no bo mówiąc o tym, w jakiś sposób możemy pobudzać te myśli.
No to dlatego e, trzeba wiedzieć, w jaki sposób rozmawiać. Chodzi o to, żeby mówić, że jest faktycznie problem związany z samobójstwami i próbami samobójczymi, ale jednocześnie to jest, jest kryzys, emocjonalny kryzys samobójczy, który można pokonać przez e, no właśnie wsparcie, rozmowę przez specjalistów, że to nie jest tak, że to jest e, ostateczna i e, ostateczna decyzja i jedyne rozwiązanie w walce z tym kryzysem, tylko są możliwości, dlatego w tych kampaniach mówimy o samobójstwach. Jest też postwencja zachowań samobójczych czy samobójstw, czyli, bo mówimy ciągle o tej prewencji, ale jeszcze jest postwencja, czyli e, sytuacja, w której już dochodzi do aktu samobójczego przez ucznia i postwencja to jest rozmowa, e, takie e, tak, tak, dokładnie, czyli dajemy przeżyć dzieciakom e, żałobę, dajemy się im wypłakać, nie, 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 nie zamiatamy tego tematu pod dywan, dajemy możliwość porozmawiania, bo w obecnych doniesieniach z badań jedno samobójstwo wpływa na sto trzydzieści pięć osób z najbliższego otoczenia.
Co to jest? Oddziaływanie na środowisko, w którym wydarzyła się...
E, czyli to znaczy, że w kontekście takim, na przykład, tak, depresyjne przeżywanie smutku, wyrzuty sumienia, e, też ten motyw naśladownictwa, jeżeli on popełnił samobójstwo, miał takie problemy zbliżone do moich, to dlaczego ja bym nie miał tego zrobić, tak?
W kontekście rozszerzenia myśli samobójczych, czy myśli tylko depresyjnych? No ale to brzmi, jak można określić, że w pewien sposób jest to zaraźliwe?
E, no, dlatego niejednokrotnie w mediach czytaliśmy na temat epidemii samobójstw czy plagi samobójstw. I ważnym jest też właśnie, cały czas będę to powtarzała.
No ale właśnie taka narracja może spowodować ten efekt, o którym mówiłaś, pobudzenia.
Mhm. Tak, ale jak już mówimy i dajemy poczuć to, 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 tą żałobę, ten smutek, stratę, to przy okazji mówimy, że są inne możliwości niż dokonanie samobójstwa, że y, są przyjaciele, jest, są, y, są specjaliści, są fachowcy, którzy są w stanie y, pomóc. Tak samo ważne są, są na przykład jakieś filmy, seriale, gdzie pokazane jest, jest pokazany kryzys, ale jest też pokazane, jak z niego wyjść. Musimy dojść do tego, żeby pokazać jak najwięcej rozwiązań na to, żeby sobie z tym poradzić problemem.
Czyli podsumowując, możemy rozmawiać o samobójstwach, ale w każdej tej rozmowie powinniśmy wskazywać ścieżkę rozwiązania ewentualnych myśli samobójczych, które mogą pojawiać się wśród dzieci i młodzieży.
Nawet musimy. Dokładnie, tak.
I to jest to, co mówiłaś w kontekście prewencji i...
Mhm. Postwencji.
A więc takie działanie powinno być stosowane wobec dzieci i młodzieży, aby ten kryzys epidemii de facto samobójstw w jakiś sposób zatrzymać.
Tak, to jest, to jest prawda i musimy przez takie rozmowy i w ogóle na temat samobójstw musimy mieć tą świadomość, że przez rozmowę, przez wsparcie, przez pokazywanie środków do zażegnania kryzysu jesteśmy w stanie pomóc dzieciakom i młodzieży.
Czyli ogromnie ważna jest uważność w słuchaniu i w rozmowie z osobami w potencjalnie kryzysie samobójczym.
Tak, dokładnie tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Naszym gościem była Magdalena Juszczak.